Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie ze Staromiejskiego Ogrodu Wrocławskiego.
Dzień dobry.
Jesteśmy przy budynku Wrocławskiego Teatru Lalek i przy siedzibie Wrocławskiego Teatru Komedia. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie na spektakl Edukacja Rity. Edukować Ritę będę ja, Wojciech Dąbrowski. Pozwoliłem sobie na wyreżyserowanie tego spektaklu również. Za namową Magdy Margulewicz, która gra oczywiście tytułową Ritę. Zapraszamy Państwa do naszego teatru z dwóch względów. Po pierwsze, nie graliśmy tego spektaklu już cały rok równy, a po drugie, warto zobaczyć Magdę Margulewicz w tej wspaniałej roli, którą stworzyła, bo to Magda podrzuciła ten spektakl, bo wiedziała, że to jest rola napisana dla niej. Jak zabieraliśmy się za sztukę, główna bohaterka opowiadała o tym, że nigdy w życiu nie chciałaby mieć dziecka, a na pewno nie w tym etapie, na którym jest w sztuce. Okazało się, że Magda przez rok dojrzała, urodziła nam dziecko. <laughs> Magda jako Magda, nie Rita. Przybyło nas <laughs> tej braci teatralnej jest coraz więcej. Magda ma wspaniałą córeczkę i teraz z całkowicie innym doświadczeniem przystępuje do pracy, już obciążona rodziną, już obciążona dzieckiem, dziećmi, może kiedyś w przyszłości dziećmi. Ma całkiem inny ogląd sytuacji, która ma miejsce w spektaklu. To nowe doświadczenie, mam nadzieję, że się Państwu spodoba. Przyjdźcie Państwo, zobaczcie edukację Rity na nowo, jeżeli już Państwo byliście, jeżeli nie byliście, to naprawdę warto do nas przyjść, uśmiechnąć się, wzruszyć się troszkę, chwileczkę pomyśleć o troszeczkę innych sprawach niż o codziennych. Zapraszamy bardzo serdecznie.
Zapraszam.